W związku z tym powstały rozporządzenia, nowe przepisy, ustawa o tym, aby redukować tego dzika. Z zasadami, tak, zabijać.
Zabijać.
No to na tym polega redukcja.
No tak, to nazwijmy rzeczy po imieniu.
No, redukcja jest.
Aborcja w takim razie też jest zabójstwem?
Jest usunięciem płodu. Płód jest oczywiście organizmem żywym i nie jest płodem słonia, jeżeli znajduje się w organizmie człowieka. To jest oczywiste.
Nie, tak tylko pytam, to w takim razie nazywajmy rzeczy po imieniu.
Nie dla Żydów, nie dla gejów i nie chcę tego powtarzać.
Nie strasz, nie strasz.
Tak wiemy, to jest wielkie zwycięstwo. 600%. To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment. Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na 10 lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
To teraz krótka piłka. Pytanie i odpowiedź, tak albo nie. Jestem bogatym człowiekiem i uważam, że nie należy płacić podatków na darmozjadów. Tak czy nie?
Ale pan pytanie <laughs> zadał. Na takie pytanie nie odpowiem w sposób tak lub nie.
Ale na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
No, ciekawe.
Dobra.
Zapomnij zaobserwować i zasubskrybować, żeby nie przegapić następnego odcinka.